Cześć wszystkim. Dziś 3 maja, święto i szybki wypadzik na Wisłokę w Dębicy. Byłem tam ostatnio, mówiłem wam o tych dwóch kotletach wielkich, co zostały. Na pewno stan wody już jest niższy jak ostatnio. Jadę zobaczyć, a może coś innego jeszcze wyjdzie. To myślę, że już jest gdzieś tam przynajmniej jeden z tych elementów jest już na pewno na wierzchu, bo tam może był 5-centymetrową warstwą wody przykryty. No był dosyć spory, więc nie wiem jak to, czy to w ogóle uda się wyjąć. Nie mam dzisiaj rydelka. I zobaczymy, no. Odezwę się na pewno gdzieś tam spod mostu. Już może jak będę na wyspie. Na razie. No to co, jesteśmy na miejscu. Tam jest wyspa, stan wody bardzo opadł. Myślę, że jakieś 40 cm od ostatniego czasu. Tam jest ten element. Tam jest, no, w cudzysłowie nowy most, bo on już ma lata. Tutaj kiedyś był stary most. Jeszcze są drewniane filary. Jego już długo nie ma. Nie wiem nawet jak on wyglądał, ale w każdym razie był kolejowy, bo jest dużo złomu kolejowego. No za chwilę zaczniemy tutaj szukać. Zobaczymy, czy uda się ten element wyjąć. Nie mam w sumie czym sobie pomóc, dlatego może połowię w innym miejscu, żeby znaleźć jakiś... Tu nawet jest kawałek pręta. Nie wiem dokładnie, czy widzicie. Wystaje z wody. Może się go uda ułamać, żeby nim sobie tam pomóc. No to do usłyszenia. Hej. Wiecie co, jest dużo elementów stalowych, które widzę, ale wydaje mi się, że to są jakieś elementy, na przykład tutaj widzicie, jest to kawał teownika, dwuteownika, który ani drgnie. On jest, podejrzewam, jakiś w dnie wygięty, może w tamtą stronę. Nie wiem, gdzie jest ten drugi element, który próbowałem kopać ostatnio. O, tutaj. Ten może, chyba że to jest podobny element co tam. Oczywiście jakieś muszki atakują. Nawet się nimi nie bawię, bo widzę, że są inne elementy. Już jest wkręt kolejowy, przed chwilą wyciągnięty. Także już połów udany. Tu bardzo płytko coś mi łapie, ale będę się musiał tym zająć za chwilę. Muszę mieć dwie ręce. No coś dosyć sporo łapie. Taki chyba konkretny złomik, bo widzę, jest takie konkretne przyciąganie. Także jak wyciągnę coś, to się włączę. No tu wam mówiłem, że coś przyłapało. Ja już wiem, co to jest. Jest to kawałek chyba łupki.
Taki dosyć konkretny, albo coś, jakiś element wypalony z mostu. Dosyć łatwo wyszedł. Przed chwilą wyszła ta śruba. No, szukamy dalej. Zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Teren jest fajny, płyciutko. Woda sobie szumi. Także szukam dalej. No to jestem Wam winien kolejne nagranie. Pognębiłem trochę jedno miejsce. To jest tak. Troszkę miedziuszki przypłynęło. Już mam dwa wkręty. Takie śrubeczki wyszły w jednym miejscu. Kolejowe. No tam jakaś podkładka. No i powiem Wam, że szukam w tym miejscu dalej. No i coś tu powinno być, bo mi przyciągało. O, jest. Jest gwóźdź kolejowy. Ale to nie wszystko chyba, bo widziałem tam coś jeszcze. Kurde, teraz mi ciężko to znaleźć. Ale było, tylko miało taką konkret panierę na sobie. Więc podejrzewam, że może być problem jakby ze złapaniem tego. No, chyba muszę tego gwoździka zdjąć i dopiero dam radę wyjąć tą. A o, tu jest, widzę. Dobra. O, widzicie. Taka fajna śrubeczka. Nawet jeszcze coś się tam przyczepiło. Nie wiem, co to jest, takie kuleczki szare. Ktoś tam już kiedyś na czyimś kanale to widziałem. One są takie, no, przyciąga je magnes, ale tak lekko, lekko. Także nie wiem, co to jest. Jak ktoś wie, to proszę o opinię na razie. Wiecie co, wychodzi sporo drobnicy. Tam w wiadrze już i nity pływają i jakaś tam blacha. Dużo rzeczy wyjmuję na oko. I tak naprawdę gdzieś tam miejsce w miejsce coś tam co chwilę wychodzi. O, na przykład tutaj. Nie wiem, czy się uda na żywo coś wyciągnąć. Coś tam mnie niby haczy. Coś tam łapie, ale to chyba trzeba będzie wykopać. To jest chyba dosyć głęboko. Coś tam łapie, ale nie jest w stanie tego podnieść. No pewnie jak obkopię, to wyciągnę i pokażę. Jest kolejna rzecz, która mi gdzieś tam łapie pod spodem. Oczywiście jest dużo jakichś tam kulek. Widzicie, tak sprężynuje mi. O tu. Łapie bardzo mocno.
Znowu trzeba będzie czymś okopać. Dobrze, że jakiś gwóźdź wyłowiłem. No tak staram się pompować, ale to nic nie daje. O, bardzo mocno trzyma. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś grubas, którego nie da się wyciągnąć. Może jakaś płytka. No zobaczymy, co to będzie. Zaraz wam pokażę. No i udało się. Chyba już to widzicie. Fajnie, bo jest naprawdę przeźroczysta woda. Wszystko widać. Piękna śruba. Piękna. Kawał złomu. Zobaczymy jeszcze, czy coś obok nie ma. No i oczywiście te kuleczki szare. Nie mam pojęcia, co to jest. Magnetyzują się, ale nie biorę tego. Fajnie, że jest taka woda płyciutka, bo wiele rzeczy można znaleźć na oko. Ja myślę, że tu jest śruba. Czy tak jest? Kształt jak najbardziej, patrzcie. No jest śruba. Wiele rzeczy tak znalazłem na oko. Tu jest coś kwadratowego. Patrzcie tu. Normalnie na waszych oczach. Kawał takiej sztaby. Normalnie szok. Czekolada. Minęło 2 godzinki połowów. Wiaderko jakie jest, każdy widzi. Pokażę jeszcze w aucie, co tam się udało złowić. Jest tu cały czas dużo rzeczy, których nie udaje się wyciągnąć. Podsumowanie przy aucie. No i jesteśmy już na podsumowaniu. Tak jak widzicie, sporo tego jest. Były takie blachy. Powiem wam, że dużo na oko wypatrzone i po prostu gdzieś tam wyłowione. Zarzucony magnes. Takie pręty dwa. Jeszcze tam dwa zostały. Takiego jednego nie mogłem wyciągnąć, był chyba dłuższy. Patrzcie, ile wkrętów. Normalnie dzisiaj było wkrętowo. Gwóźdź. No tam na końcu nie obijałem już tych wkrętów. Dużo pieczarek, nitów, stopka ze śrubą. Ten klucz to u kogoś widziałem na kanale. Nie pamiętam u kogo. Ktoś go wyłowił. Chyba tam na dnie. Może. Tu kątownik chyba mówiłem. Takie śrubeczki, nitów dużo. Jakieś pierdołki. Obcinaczka do paznokci. Znaleziona Parkside'em. To te puchy to gdzieś tam były chyba wczoraj zbierane. Ta blacha tak samo wczoraj w Stępinie, w rzeczce. No i chyba tyle. Dzięki za oglądanie, cześć.